Kochani, witam ponownie. Tym razem pokażę Wam, jak przygotować kotlety jaglane z pieczarkami. Przepis znalazłam u Iwony na blogu. Blog, o ile się dobrze, o ile dobrze pamiętam, nazywa się Klawel. Oczywiście podlinkuję Wam na dole. Em, przepis po prostu jak zobaczyłam i zobaczyłam zdjęcie tych kotlecików, to od razu mi się spodobał e, i dziękuję Ci, e, Iwonko, serdecznie za mm, dzielenie się z nami tak fantastycznymi przepisami. Kotlety, powiem Wam, będę robić pierwszy raz, także mam nadzieję, że mi wyjdą. E, Mam nadzieję, że przepis Wam się również spodoba i że wypróbujecie. E, Dajcie znać koniecznie, co o nim sądzicie. E, Myślę, że jest to bardzo fajna opcja dla ludzi, którzy nie jedzą mięsa. Ja, jak wiecie, już wróciłam do mięsa, ale mm, większość tygodnia jem potrawy i tak wegetariańskie, bo takie właśnie lubię. Także zapraszam Was teraz do... pokażę Wam wszystkie składniki, które będziemy potrzebować i zabieramy się do roboty. Mamy tutaj dwieście pięćdziesiąt gram pieczarek. Ja je pokroiłam w takie malutkie kawałeczki. Następnie jedna duża cebula posiekana w kostkę, pokrojona w kostkę. Starta jedna duża marchew. Tutaj mam dwa ząbki czosnku i tutaj jest ugotowana kasza jaglana, znaczy ja tutaj mam pęczak akurat. I jeśli chodzi o tą kaszę, to ona powinna być, jest w przepisie, że ona musi być ciepła, ale nie gorąca. Tutaj mam posiekany koperek i jeśli chodzi o przyprawy, to mamy tutaj pieprz, sól, kumin. A, i jeszcze ja mam tutaj zamiast bułki tartej ja będę używać otrębów, ale możecie również użyć zarodków pszennych.
Także najpierw na patelnię wrzucamy te wszystkie warzywka. Oczywiście tutaj dodałam troszeczkę oleju kokosowego na rozgrzaną patelnię. I będziemy je podsmażać jakieś um, około pięciu minut. Następnie do miski dodajemy właśnie te warzywka, kaszę i koperek. Ja jeszcze właśnie nie przewidziałam tego, troszeczkę inaczej niż w przepisie zrobiłam. Dodałam jajko, a nawet dwa, bo później jeszcze dodam jeszcze jedno. Teraz przyprawy.
Zrobiłam troszeczkę po swojemu, bo konsystencja jakoś mi nie wychodziła, więc ym, dodałam właśnie jeszcze do środka e, tych otrę-, ym, otrębów, żeby mi się to wszystko jakoś lepiej trzymało, bo po prostu ta kasza z warzywami właśnie jakoś mi się nie kleiła. I dodałam jeszcze jedno jajko. Następnie to wymieszałam i potem jeszcze stwierdziłam, że dodam jeszcze troszeczkę oliwy, żeby to bardziej mokre było. A później dodałam jeszcze troszeczkę mąki pełnoziarnistej, żeby mi się to wszystko lepiej do kupy trzymało. I tworzymy takie kotleciki. Następnie na rozgrzany olej kokosowy wrzucam te kotleciki, smażę po obu stronach. I tak oto wszystko wyglądają nasze gotowe kotlety. Życzę smacznego.